Telewizja nowej generacji N zaprasza na filmowy festiwal roku. Największe gwiazdy, najbardziej oczekiwane tytuły z całego świata. 19 kanałów filmowych i jeszcze więcej premier. To ciekawszy pomysł na telewizję. Teraz w karnawałowych promocjach aktywacja i 3 miesiące abonamentu gratis, a w prezencie HBO.
Telewizja nowej generacji. N. Włącz ciekawość.
No chodźcie, moje małe. Smakuje wam?
Pychota. Płetwy lizać.
Nic tak nie pobudza do rozmowy jak kawa Prima Finezja.
Słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć.
Jeśli i ty lubisz porozmawiać przy kawie, weź udział w promocji. Wyślemy ci elegancką filiżankę, a drugą osobie, którą chcesz zaprosić na kawę. Dodatkowo możesz wygrać rodzinną podróż marzeń w dowolne miejsce na świecie. Pamiętaj, gdzie Prima, tam rozmowa.
Ja to bym pojechał do Afryki.
Dlaczego?
Posmażyłbym się na słońcu.
Nowy Komputer Świat. Teraz większy. Jeszcze grubszy. Na płycie CD pełne wersje. Komputer Świat. Teraz tylko 3,90.
Idąc na zakupy. A. Przygotuj listę zakupów. B. Wybierz wygodne obuwie. C. Pod żadnym pozorem nie wychodź sama. Zawsze miej przy sobie kartę Maestro. Płać w sklepach kartą Maestro.
Janosik. Niezapomniany serial pierwszy raz na DVD, teraz do kupienia z dziennikiem. 3 pierwsze odcinki już w czwartek.
Oto Anna. Pewnie wie, co robi. Pewnie ktoś jej dobrze doradził. Pewnie przemyślała wszystkie opcje. Pewnie to będzie strzał w dziesiątkę. Ale pewnie to nie znaczy na pewno. A ty, czy na pewno dobrze wyglądasz ze swoimi oszczędnościami?
Wypróbuj totalnie oszczędnościowe konto w Citi Handlowy. Wysoko oprocentowane od pierwszej złotówki.
Myślał, że nie ma nic bardziej gorącego od niego w tym karnawale. Niemożliwe? A jednak gorętsza jest nowa oferta w Simplusie. Gorące minuty i darmowe SMS-y. Teraz za jedyne 8 zł masz aż 200 minut na rozmowy w Plusie i na stacjonarne. Oraz nawet 300 darmowych SMS-ów do wszystkich sieci za doładowanie. Nowy Simplus. Najlepsza oferta na kartę.
Magda, lek przeciwbólowy przy twoich wrzodach?
Spokojnie, przecież to APAP. Bezpieczny, bo nie podrażnia żołądka.
APAP w trosce o Twoje bezpieczeństwo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP także w dużym, ekonomicznym opakowaniu. Zapłać mniej, a za resztę możesz sprawić przyjemność bliskim.
3,99.
Uwaga! Panierowany kurczaczek, sałata, pomidor, tortilla i sos musztardowy, mini twister mustard.
Mini Twister. Wyszedł wam.
No, musztardowy.
Jest pysznie w KFC. Mniam.
Dla obecnych i nowych klientów w Plusie wielka wyprz, a w niej rozmowy tańsze o 90% oraz górnopółkowy telefon Nokia N70 z aparatem 2 megapiksele i technologią 3G. Taniej o 500 zł. Plus. Razem lepiej.
Pożegnalne ognisko już jutro, a my co?
Szkoda życia na grypę. Trzeba z nią walczyć.
Gripex to kompleksowy lek, który zwalcza wszystkie objawy przeziębienia i grypy.
No i co, gotowa?
Prawie kaszel mi został.
Nie brałaś Gripexu? On zwalcza wszystkie objawy. Kaszel też.
Gripex zwalcza wszystkie objawy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A teraz także Gripex Hot Active w formie saszetek do przyrządzania gorącego płynu.
To jest nowy pracownik. Dziś był pierwszy dzień w pracy. Zobaczmy, ile musiał zrobić. Jak widać, na wybór funduszu emerytalnego nie miał już czasu. A żeby przystąpić do AXA OFE, wystarczy tylko zadzwonić, umówić się z przedstawicielem albo wypełnić wniosek w internecie. AXA Otwarty Fundusz Emerytalny. Zapisz się teraz.
Na każdą porę roku mamy dla Ciebie inny smak chipsów Lay's 4 pory roku. Zimą spróbuj limitowanej edycji Lay's 4 pory roku o smaku pieczonej szynki.
Dla obecnych i nowych klientów w Plusie wielka wyprz, a w niej rozmowy tańsze o 90% oraz górnopółkowy telefon Nokia N70 z aparatem 2 megapiksele i technologią 3G. Taniej o 500 zł. Plus. Razem lepiej.
Tato, dlaczego ty już nie kaszlesz?
Zażyłem Mucosolvan.
A co to jest?
To mój syrop na kaszel.
A jak on ci pomógł?
Zobacz, kiedy mamy kaszel, czujemy nieprzyjemne podrażnienie. Mucosolvan najpierw łagodzi podrażnienia towarzyszące kaszlowi, a następnie oczyszcza płuca, ponieważ rozrzedza i usuwa szkodliwą wydzielinę zalegającą nasze drogi oddechowe. Mucosolvan, mój syrop na kaszel, teraz w nowym opakowaniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.